Kobieta budzi się rano po sylwestrze, patrzy w lustro i szturcha w bok wymęczonego imprezą męża. Wiesz, kochanie, jaka ja już jestem stara. Twarz mam całą pomarszczoną, biust obwisły, oczy sine i podkrążone, fałdy na brzuchu, grube nogi i tłuste ramiona. Kochanie, proszę cię, powiedz mi coś miłego, żebym się lepiej poczuła w nowym roku. Za to wzrok masz jak najbardziej w porządku. 2 stycznia 2025 roku. W akademickiej stołówce rozmawia trzech studentów. Ja Sylwestra spędziłem na Kanarach. Mówię wam, super laseczki, kąpiel w morzu, drinki z parasolkami. Cudo. Zagada pierwszy. A ja, przechwała się drugi, byłem w Alpach. Narty, dziewczyny zarumienione od mrozu, grzane wino do łóżka, coś wspaniałego. A co ty robiłeś? Pytają trzeciego. A ja siedziałem razem z wami w pokoju, tylko nie paliłem tego gówna. Mąż wyjeżdża do Wenecji w delegację, podczas gdy żona siedzi w domu i ogląda romansidła. Cześć kochanie, co porabiasz? Żona wysyła SMS-a do męża. Mam być szczery czy romantyczny? Odpisuje mąż. I szczery, i romantyczny. Sram przy świecach.
Subskrybuj po więcej.